Alright. Tu jeszcze zrobimy mykens trykens, żeby nam nic nie wyskoczyło. Tutaj trochę przyświrujemy z, z przyciemnieniem ekranu, żebym cokolwiek widział. No i tak jak w temacie, dzisiaj sobie zagramy artą, a może nawet artami, bo mamy dwie. Jedna z nich to Hummel, a jedna z nich oczywiście S U osiem. Ja zagram teraz Hummelem trochę, a potem zagramy sobie... O, mam dwa siedemset, to ten, to sobie ulepszymy gwintowaną lufę. Zwiększa szybkość przeładowania o dziesięć procent. Obrażenia do, od ataku dwadzieścia dwa. Siema Igor, siema Dyrot. Wiecie co, no... Dzisiaj padło na y, Tanks Brawl i sobie pogramy trochę Tanks, Tanks Brawl. Generalnie mam takie y, chyba ze trzy gry kolejne z czołgami jakieś, takie badziewne pewnie, ale w kolejce i pewnie nagram jakieś filmiki, bo nie będę w nich, na pewno w nie grał na żywca. E, oczywiście filmy całkowicie bez jakiegokolwiek cięcia, edycji, dorzucania muzyki i tak dalej, tylko po prostu na żywca, żeby było widać, jak mi idzie, o co chodzi. Ale to nie teraz. Teraz gramy Hummelem, no i oczywiście moja ulubiona rozgrywka, czyli zbieranie sztabek. trzy tysiące e, pucharów już mam Hummelem. Teraz mam tak, nie wiem czy wiecie, pewnie nie wiecie, a może wiecie, że dopiero zmieniam czołg, jak e, przegram. To się rzadko zdarza, ale jednak czasami się zdarza. I e, będę się tego trzymał. No, gram artą Hummelem e, do momentu, aż przegram. Ewentualnie jak przegram, zmienię i tak na artę, co prawda, ale na, na S U. Dobra. Widzę, że tutaj nie mamy do czynienia z nie wiadomo. U kurde, ale mi przysunął. Eee, ile będę czasu? A, spoko. Wiesz, nie, nie, nic się nie dzieje, przecież wiadomo, że jeszcze będzie mnóstwo takich. O kurde, ale mnie zaskoczył! No bo sprawdzałem, co jest napisane na czacie i nie widziałem, że tam się ukrył gamoń. Ale zaraz sobie z nimi tutaj przygramy.
Konik tato widziałeś?
Nie, nie widziałem, bo gram, wiesz? Jaki konik? No, moja córka ogląda bajki jednocześnie, także... O, ale farcik! Spoko, spoko, jak będzie co oglądać, bo to takie zwykłe granie, wiesz. Raczej bez rewelacji. Chociaż widzę, że nie mam do czynienia z botami. Siema, okej. Także nie jest tak łatwo. Szczególnie artą, gdzie arta jest naprawdę wolna i jak już się gdzieś tam władujesz za daleko, nie ustawisz sobie miejscóweczki.
<laughs> No, mam dzieci, mam, to ty nie ogarniasz? No mam trzyletnie dziecko i ośmioletnie dziecko. Ośmioletnie dziecko jest właśnie w szkole, a trzyletnie ogląda bajki na Netflixie, bo wróciliśmy z placu zabaw właśnie. Jeżeli cię to interesuje. Eee, wiesz co, no nie miałem okazji oglądać, jeżeli chodzi o tego, o Minecrafta, bo chyba to masz na myśli. Eee, no, wiesz co, jeżeli chodzi o Minecraft, to u mnie gra starsza córka w Minecraft, a ja nigdy nie grałem. Widziałem, jak tam Khan układał na Minecrafcie, widziałem, jak układał e, niejednokrotnie Tabaluga, ale ja sam nigdy nie próbowałem. Także nie jestem ekspertem i nawet nie wiem, co tam się dzieje, jak coś tam się dzieje, także tak jak oglądam, to bardziej, bardziej wiesz, bardziej tak dla towarzystwa, o, dla wspierania twórcy, niż dlatego, żebym tam coś tam zrozumiał. Podobnie było zresztą z Rukojem. Na Rukoj się w końcu zdecydowałem, na <laughs> Minecraft chyba nie. Jedyną z takich gier popularnych bardzo, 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 bardzo to był ewentualnie... E... <laughs> Nie, to by, <laughs> nie wiem, bo to był mega spontan, jeżeli chodzi o nagranie z, z tą, z, z młodą córką. A jeżeli chodzi o tą grę, to Pokemony ewentualnie grałem kiedyś z córką razem, żeby, żeby sobie w coś razem zagrać i łaziliśmy po lesie i zbieraliśmy różne takie, ale potwory. <laughs> No tak, ja mam dzieci, ty masz małe koty. Się żyje, nie? Podobnie jak, wiesz, rządzący naszym krajem też mają koty. Dobra, tutaj jakaś takie towarzystwo jest bardziej rozbrykane. Ja mam jakichś takich słabszych tych swoich pomagierów i jest ciężko ze zbieraniem sztabek. Uuu, grubo mnie... <laughs> Nie, nie wymieniam dziecka na kota. <laughs> Chociaż bardzo może bym chciał, gdybym lubił koty. Dobra, ten jest jakiś taki przygłupawy gostek, wszedł w środek i ten. I stracił sześć sztabek. Nie, wiesz co, yy, kiedyś <laughs> może, kiedyś może miałem podobne poczucie humoru, ale to tak nie działa, no. Psy są chyba fajniejsze. <laughs> Mam psa zresztą, dobrze o tym wiesz. Już chyba nieraz się mnie o to pytałeś. Co tam tak szczeka? No to pies. Kudłacz. Kundel. Dobra, weź uciekaj z tymi dziewięcioma sztabami, człowieku, stąd. Co za debil, idiota. No ale... Eee, młody Bóg był. Percy Jackson mnie uwalił? No i przegraliśmy jak nic. Nie, nie dam. <laughs> Nie chciałbyś.
Ten to jakiś debil. Kurde, i znowu wjechałem, kurde, no. Ile razy jeszcze dednę? Percy Jackson mnie uwalił. Zawsze jak nagrywam albo robię live'a, to mi w ogóle nie idzie. Jak bez problemu, jak gram sam, to nawet i pół dnia mogę wygrywać. Ale to, że zginąłem, to nie znaczy, że przegramy, bo wręcz przeciwnie, wygraliśmy jedenaście dziewięć. No nie zdobyłem M V P, co prawda, ale jedenaście fragów zaliczyłem do trzech deadów i do dziewięciu asyst, także wcale nie była taka zła giera. Zresztą często jest tak, że jak się za bardzo skupię na myśleniu, co mam odpowiedzieć, może to przez czat właśnie przegrywam. Mm, nie. Czteroletnie za dwuletnie to jeszcze bym się wymienił, ale trzy, trzyletnie, czasami, wiesz co, wywala czasami z live'ów jak ten, no, szczególnie na samym początku. Czteroletnie za dwuletnie to bym wymienił, ale już za trzyletnie odchowane to już nie. To już nie sra, wiesz, w pieluchę, to już samo praktycznie się ogarnia, je śniadanko samo, myje ząbki samo, także to jest już, wiesz, odchowane dziecko. <laughs> Tak? <laughs> Nie wiem, czy tam słychać cokolwiek, ale... Dziesięcioletnie nie, nie. Dziesięcioletnie to już inne problemy, typu tata daj dychę, tata daj dwie dychy, wiesz, to już nie dla mnie. Czeka mnie to zresztą, ale nie. <laughs> Dwudziestoletnie też jakoś nie. No czeka mnie to w przyszłości, także jak nie chcę mieć tego szybciej niż za jakieś tam naście lat, tak? <laughs> Trzydziesto... <laughs> Nie, trzydziestoletnie to już nie dziecko. Dobra, muszę się skupić, bo... Bo zagadujecie mnie i przegrywamy. O kurde, jak to się stało? To jakiś bóg był. Masakra, jaki on miał zasięg. I mają dziewięć sztabek. On kurde, walnął tak, że normalnie na pół ekranu. Dobra, tutaj jest fajnie. Mam A M X-a w składzie i przegrywam kurde na ilość sztabek, no co za typ. Nie mogę teraz, bo przegram. Gdzie? Idź mi stąd z tymi sztabami. <laughs> Tak to już jest z czatem, że się pisze na czacie głupoty, także musisz się przyzwyczaić. O, fraga jeszcze zaliczyłem. I koniec.
Co tam napisałeś? Za co chcesz wymienić dziecko? A na szczęście nie da się dalej cofnąć, wiesz, bo tu się nie da przewijać czatu. To sobie może zobaczę, jakbym ewentualnie oglądał ten filmik, chociaż nawet jeżeli <laughs> oglądam, to tylko dla jakiegoś tam naprawdę super rzeczy, która się stała. A to, co ty napisałeś na czasie, <laughs> nie wiem, czy będę chciał to zobaczyć. No ale mo- może, może przeczytam później. Nie, nie dam. dwieście dwadzieścia dwie monety, osiem do Demolitiona, no jest okej. Amunicję to akurat to tam mi zwisa, ale fajnie pewnie by ją mieć. No i co? Trzecie zwycięstwo z rzędu, gramy dalej. Ech, jak ty jesteś uparty, nie chciałbyś <laughs> mieć dzieci, ale może cię to czeka w przyszłości, może nie. Na tę chwilę weź lepiej tam expa u, u, ogarniaj w rukoju, <laughs> niż byś się zajmował dziećmi. Wyszukiwanie graczy. Tak, to jest kopia Brawl Starsa z tam z paru e, e, tych update'ów wcześniej, tylko że to jest, no, gra się czołgami, no chłopaki, wiesz, teraz ge- generalnie <laughs> sam jesteś no life. Generalnie teraz wszystkie te gry takie, nie wiem jak to nazwać, ale chyba nowa taka jest Brawl, Brawl Gamesy tak zwane, takie właśnie Brawl Starsowe, to mają taki to, taki podobne są do Brawla jak wszystkie. Siema uliczny. Kurde, ten leci z naładowanym... Ach, pyknąłem go elegancko. Mam już rozwałkę, to zaraz będzie młody Bóg. Ach, zabrał mi fraga. W ogóle mam chyba jakiegoś laga delikatnie, bo już chcę jechać do dominacja. To może będzie zaraz młody Bóg. Yy, bo jadę już do góry, a jeszcze jadę do dołu. Uuu, młody Bóg! <laughs> Młody Bóg to jest najlepsze. Jakbym miał teraz zakładać nick, ten, ustawiać sobie nick, to bym wziął Młody Bóg. <laughs> Młody Bóg! <laughs> Dzisiaj miałem jedną gierkę na kiblu i, i ten, i miałem, wiecie ile fragów? siedemnaście, zero i dziewięć bodajże tych. <laughs> Młody Bóg! No cały czas jak widzisz młode bugi. <laughs> Młode bugi! <laughs> Młode bugi, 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 bugi. Albo młode bugi, że religijne bugi. <laughs> Stary, no co mam robić na tym kiblu? W ubikacji, jeżeli to cię razi takie słowo jak kibel, to <laughs> w ubikacji, w ubikacji grałem sobie w gierkę, spędzając tam trzy minuty czy pięć z życia.
Następnym razem ci nagram, jak gram na kiblu. Pogłos jest tylko ewentualnie taki, wiesz. No i słychać co jakiś czas jakiegoś pierda. trzy tysiące osiemdziesiąt cztery. Nie przegram. Czytać gazetę. Stary, nie czytam gazet. Wiesz, ja już jestem to pokolenie, które nie czyta gazet. Książki jeszcze jako tako tam sobie czytam, ale gazety to już nie. Całe szczęście, bo to strata czasu. Wolę, po, <laughs> wolę pograć stary w gierki na kiblu niż czytać gazety, jak emeryt. Jak będę emerytem, to i tak nie będę czytał gazet na kiblu, tylko <laughs> ewentualnie, nie wiem, w okularach V R będę jechał kolejką górską. <laughs> Mam nadzieję. Chociaż z Blika dalej nie korzystam. O, pierwszą krew mam. W ogóle pierwsze krwi to też powinny... Ta, no już tam dziesięcioletni staż w Rukoja, level pięćset osiemdziesiąty, już zbliżam się do Tabalugi, który ma siedemset pięćdziesiąty. <laughs> I dalej grają. <laughs> Kan również już po trzecim razie, trzy razy już odchodził z tej gry, ale dalej gra. Już ten, arena już po prostu jest siedemdziesiąta, siedemdziesiąty <laughs> skład, już w normalnej kasie. Nie ma, że w rukojowej kasie, tylko już się zarabia normalny hajs. Sponsorem jest po prostu jakiś, nie wiem, Sony. <laughs> Wszystko się zmienia. Dobra, mam kolejny. Gdzie idziesz? Nie idź, posiedź jeszcze. <laughs> Dzięki. Weź, posiedź jeszcze i poga-, popisz pierdoły. Gdzie będziesz szedł, człowieku? Tam, gdzie idziesz, tam cię nie chcą, pamiętaj. <laughs> Zostań, zostań. Weź lepiej te koty poogarniaj. Kurde, no, jest kolejny frag. Jaki jest wynik? dziewięć trzy, dobra. Dobra, sześć dwa. Ja mam pięć, pięć sztabek, także w razie czego jesteśmy w miarę kryci. Carlos Junior, Carlos Junior Deda, zaraz. Ej, to nie mój frak. Fajne zamieszanie było, szkoda, że się skończyło. siedem zero osiem. No jakoś idzie, no artą to ja chyba nie przegram. No musiałbym trafić te, naprawdę na mega gamoni, którzy nie potrafiliby zbierać nawet jednej sztabki. To wtedy ewentualnie przegram, ale pokażę wam, jakie mam statystyki, bo sam też z chęcią zobaczę. Przestało mnie to interesować tak bardzo. czterdzieści pięć tysięcy pucharów, ale żeby wam pokazać, jak to wygląda u gości, których udało mi się złapać takich z większą ilością, to nie jestem największym posiadaczem pucharów, w sensie najwięcej pucharów mam, bo tu mam jakiegoś Czecha, tu mam Tundera, który ma pięćdziesiąt trzy tysiące i mam tutaj jakiegoś takiego wariata, który ma siedemdziesiąt pięć tysięcy pucharów, także nie jestem takim bardzo no-life'em w tą grę. A jeżeli chodzi o moje statystyki, zwycięstwa dwa tysiące dwadzieścia osiem, Zniszczono trzynaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt sześć czołgów śmierci, czyli że poległem dwa tysiące sześćdziesiąt osiem, asyst jedenaście tysięcy sześćset, M V P gry tysiąc sześćset osiemdziesiąt siedem. Także statystyki nadal są całkiem niezłe, mimo że już się tak bardzo nie przykładam. No ale gramy dalej. Może zmienimy zaraz mimo wszystko artylerię na inną. Na tą drugą, na S U osiem. S U osiem też jest fajne. Generalnie chyba wolę Hummela, ale obydwoma arty-, artyleriami gra mi się całkiem fajnie. Czkil gra ze mną. Czkil i Mik. U. Mik. Nie, jak to powiedzieć? Miku. Miku to jakiś Francuz chyba. Ziru Miku. O kurde, gonią mnie takie petardy, że aż musiałem się zastanowić. O, to jest bojowy gra? Bojowy naprzeciwko mnie? O, nie lubię z bojowym grać, bo on lubi mnie zabijać. Ale może nie tym samym, nie tym razem. Grasz w Rukoju? Jaki masz nick w Rukoju? Taki sam jak tu? A czemu masz e, e, games? Będziesz nagrywał coś? Lub nagrywała, bo w sumie to nie pamiętam, czy ty jesteś e, facetem, czy kobietą. Kurde, będzie ciężko. pięć dwa, ale goście przejmują cały czas. Siema. Eee, jest praktycznie. O kurde, tu się znalazł typ. Aj, chyba dednę. A jednak nie. <laughs> Bardzo miło, że nam to powiedziałeś. Dobrze, albo nie, poczekaj. Dobrze, że nam to powiedziałeś. No i spoko, spoko. Ja i tak zapomnę, wiesz, bo tu tyle osób się przewija w takim, nazwę to, nie wiem, YouTube'owym życiu, że człowieku tutaj zapamiętać wszystkich to jest nie sposób. Ale no jak częściej będziesz i czy będziesz coś nagrywał i ja będę oglądał ciebie, to zapamiętam, bo to wiesz, jednak ci sami ludzie są na każdych streamach. W sensie są nowi, przychodzą, pooglądają sobie, czy zainstalują gierkę, czy pogadają chwilę, ale są też tacy ludzie, którzy oglądają cały czas, czy wchodzą na nasze streamy, czy ja wchodzę do nich, no tak powiedzmy takich osób jest ze cztery. Plus tacy naprawdę goście, którzy oglądają streamy, przynajmniej z naszej tutaj ekipy takiej, to czyli Okej czy, czy, czy Szczepan. Wszystkich zapraszamy, fajnie jest się pośmiać, fajnie jest pograć i wychillować trochę. Na pewno fajnie jest poukładać razem puzzle, na pewno fajnie jest zagrać w Rukoj. Dobra, zmieniam to, tego Hummela na, na S U osiem.
S U osiem mam dopiero na, na piątym tierze, ale nie ma to znaczenia w wypadku artylerii, dlatego że ja i tak walę z takiego zasięgu i staram się tak daleko być od innych tych. No pewnie zawsze fajnie jest sobie, tak jak mówię, fajnie jest się pośmiać, pożartować. Nie zawsze nadążam z czytaniem czatu, a nie będę uruchamiał specjalnie drugiego źródła. Poza tym, no jak słyszycie albo i nie, no to akurat chwilowo moja córka ogląda bajki. Jak tylko skończy, albo za-, jak znam życie, zaraz powie, tato, kupa. No i będzie koniec. Koniec oglądania. Koniec raju. Albo tato siku, albo tato y, piciu, albo no wiele tatów, no. Tak zwane etaty. <laughs> Dobra, tam rzuciłem wieżyczkę, że zaraz będę miał fragensa kolejnego. Dominacja już, także zaraz będzie młody Bóg! Co tam, rybo? Idziesz na plecy do mnie? O!
Tam jest niebezpieczne.
Tam jest niebez... Młody Bóg! Tam jest niebezpiecznie? Czemu? Młody Bóg! <laughs> Młody Bóg! <laughs> Fajnie, że mi usiadłaś na plecach, bo teraz mam, miałem cztery młode bogi z rzędu. Młode bugi. Młody Bóg! <laughs> Młode bugi, młode bugi.
Tak, mogę póki. Popatrz. To jest Matyku.
Młody Bóg. Ale u-, nawaliłem fragów, kolejny. Słucham, Aluś, bo nie słuchałem.
To jest mały tu i to jest mały.
Młody Bóg. O, kolejny młody Bóg. Kurde, ile ja fragów utłukłem? Z piętnaście? Dokładnie piętnaście, nice. piętnaście fragów.
Tato, włączyć tak mi moje póki.
Co ci włączyć?
Tak, włączyć moje.
Co, chcesz zagrać w gierkę? No, to tak jak mówiłem, doczekaliśmy się tego momentu, w którym kończymy i...
Papa sąsiedzi.
Papa oglądający! Powiedz tak, papa oglądający.
Papa Kalankamowi.
Tak, młode bugi.
Papa młode póki.
<laughs> Młode bugi. Nara, nara.
Tak. Młode póki. Tak, będzie.